Tylko bez żadnych Yamete Kurasai ani żadnych takich innych. Dzisiaj testujemy Tigery, japońskie Tigery o smaku herbaty, ale wydaje mi się, że chyba to jednak coś innego. Wszelkie moje przypuszczenia i tak dalej w tym filmiku rozwiążę. Siemano ekipa, witam was serdecznie, a dzisiaj temat dość kontrowersyjny, okej? Nie mogę chyba tego jakoś inaczej nazwać. Bo ile kontrowersji wzbudziły te dwa Tigery? I tutaj mam właśnie pytanie. Jak myślicie, czym te dwa Tigery, oprócz K-popem, się inspirowały? Czym się inspirowały? Przy tworzeniu czy to melonowej Sonic Tea, czy jagodowej Rebel Tea? Bo mi się wydaje, że odpowiedź jest naprawdę oczywista. Bo jeżeli spojrzelibyśmy na taki jeden napój, który staje się naprawdę mega popularny i wszędzie on jest, to centralnie wszędzie, nawet u mnie, kurde, jedna budka powstała z tym, no to te dwa Tigery zaczynają być takie oczywiste. A mowa tu oczywiście o Bubble Tea. No ale wiecie, no Bubble Tea, jeżeli spojrzeć na to, jak typy to przygotowują, to dodają tam czarną herbatę, mleko, kulki z tapioki i właśnie jakieś ekstrakty smakowe, syropy i tak dalej. No i kurde, właśnie to się tak rozlało, że mamy kurde nawet wersję energetyczną. Chociaż tak mi się wydaje. Oczywiście, jak to K-pop, nie może zabraknąć czy to dziewczyn z anime, czy to chińskich znaczków i tak dalej. Dwa inne typy puszek. Po prostu to są kurde puchy z rodem z Japonii. Ja też mam coś od siebie z Japonii. Żółwie ninja zawsze na topie. No i co? Jakbym miał od czegoś zaczynać, to może od melona. Bo jednak jagoda to kurde wiecie, była o wiele trudniej dostępna. Według mnie oczywiście. Bo te Tigery były pierwotnie zrobione dla Biedronki. Potem dopiero, o Jezus, ostatnio się pojawiły u mnie w Lewiatanie, jeszcze wcześniej w Top Markecie, a jeden smak to już w ogóle, kurde, był 2 tygodnie i według mnie był chyba, mógłby być najlepszym z ich wszystkich, ale pojawił się na 2 tygodnie i see ya, nie zobaczycie mnie już więcej. Choć mam nadzieję, że Tiger kiedyś wróci z czymś takim, bo jednak wiecie, Bubble Tea zawsze na topie. No ale jakbym miał opisać puszkę, Postać rodem z japońskich anime. Chińskie, japońskie znaczki, uśmiechy. Bardzo, kurde, takie wiecie, na styl buntowniczy i tak dalej, no kurde. Jeżeli chodzi o ogółem rzecz ujmując Tigery, bardzo mi się podoba ta pucha. No musicie przyznać, kurde, no. Kto by wymyślił lepszą puszkę? Chyba tylko G-Fuel. Kurde, jeżeli chodzi o bubble tea, to nie mogli tego nie wpakować w takie coś. No ale okej, przejdźmy już kurde do tego, co wszyscy lubią. Tiger melonowy, Sonic Tea, herbaciany napój o smaku melona z mlekiem. To jako pierwsze, co mi się rzuciło, kiedy czytałem skład, kiedy pierwszy raz miałem tego Tigera w łapie. Cukier i substancje słodzące, 160 mg kofeiny, sok jabłkowy, sok z melona. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj tak bardzo wybijał się sok z jabłek, bo ja już nie pamiętam, jak kurde Sonic Tea smakował. Ogólnie zapomniałem, jak te herbaty od Tigera smakują, bo naprawdę rzadko je wybierałem. Wiem chyba kurde 3 puchy, z czego dwie to była Sonic Tea. Jest erytrytol i o tym właśnie mówiłem. Jak widzicie kurde skład, to on jest na końcu. Dalej mamy karoteny i błękit brylantowy jako barwniki. Sukraloza, acesulfam jako substancje słodzące. Inotyzol, ekstrakt z czarnej herbaty, właśnie 0,15%. Czy jest tutaj gdzieś mleko? Aha, widzicie, kurde, wpierdzielili, że z mlekiem, ale jednak nie ma mleka. No szkoda. Mogło być, kurde, perfekto. Nie no, ja tu już chyba nie widzę nic takiego bardziej podejrzanego. A natomiast wartości odżywcze tradycyjnie Tiger nie może podać w pół litra, więc musimy wyliczać energię bardzo łatwo. 100 równe kilokalorii, żadnych tłuszczy i kwasów tłuszczowych nasyconych, a to jest dziwne, bo jednak to jest dodawane mleko, a mleko jest jednak, ma w sobie jakieś tłuszcze. Czy to jest na pewno, kurde, z mlekiem?
Kto wie? 5 gram cukru i węglowodanów bez 0,1 grama, ale mamy 25, czyli bez te 24,5, 0,6 mg soli, 35 mg niacyny, witaminy B6 35 dziesiątych, witaminy B12 25 dziesiątych mikrograma i kwasu pantotenowego. Tradycyjne nasze kochane 4,90. No i co? Chyba przyszła pora na otworzenie Sonic Tea. Arigato! Ty, ja nie wiem, czy ja mam przy otwieraniu tego powiedzieć coś takiego jak Holy shit! Time to open this shit! Może lepiej nie. <laughs> Dobra, no czego się mogę spodziewać? Na pewno melon, herbata. Wątpię, żebym tu wyczuł mleko. Ty, jak taka guma melonowa. No! Jedno jest pewne, herbaty tu nie czuję, ale to strasznie mi przypomina taką gumę melonową. Bądź przed chwilą właśnie piłem arbuzowego tymbarka, jabłko arbuz i strasznie podobnie do tego pachnie. No ale arbuz i melon to też są niby takie podobne, ale jednak inne. Jak bardzo tu będzie kolor herbaty, mleka, a jak melona? Odwróćmy to tak, żeby nie było. Jest tak lekko mglisty. Jest kolor zielony. Nie widzę tutaj, kurde, pod żadnym pozorem koloru czarnej herbaty. Musi być tam jej tak mało, że w ogóle nie dało koloru. Wiecie, o co chodzi. Bo jak macie na przykład Rehaba Monstera, tam był ciemny kolor z dodatkiem żółtego, okej, ale no jednak. Może to wszystko przez błękit brylantowy? Ale błękit brylantowy daje lepszy kolor od ekstraktu z czarnej herbaty? Co do tego nie uwierzę, ale czy będzie dobre? Sprawdźmy i przekonajmy się, czy wyląduje do kibla? <laughs> Nie no, pewnie z trudnościami, ale to jakoś wypiję. Sprawdźmy.
Zapomniałem dodać, że jest gazowany. Co już przy herbacie trochę nie pasuje. No ten smak melona nie jest aż taki mocno wyczuwalny, jakby kurde chciałoby się. Rain na przykład kurde miał naprawdę porządny smak takiego melona. Tutaj jest porządny zapach, jest czuć czarną herbatę, nie czuć w ogóle jakby się piło herbatę z mlekiem. Chociaż troszeczkę taka mdłość jest tego. Taka lekka, jakbyście właśnie wypili mleko. Więc można to tu podstosować, ale smak samego melona nie jest aż tak bardzo wyczuwalny, tylko na początku. Ale potem to oczywiście mija i zostaje tylko smak herbaty. Chyba że jak dalej to będzie się piło, to może będzie silniejszy, nie wiem. Mam takie odczucie, jakbym pił tego tymbarka wymieszanego z herbatą. Co jest w swoim, kurde... Co jest w tym świetle całkiem niezłym porównaniem. No wiadomo, no nie podpasuje wielu, ale kurde, nie tak go chyba zapamiętałem. Myślałem, że będzie o wiele gorszy. Jak mówiłem, bo kurde, jak piłem go wtedy tamte dwa razy, no to naprawdę zapamiętałem go jako taki słabiutki, mógłby być lepszy, kurde. Okej, fajny smak, jest czuć herbatę, ale coś mi w nim brakowało i właśnie chyba i o wiele bardziej mi mdlił. Był taki mdlący, a tutaj nie jest aż tak bardzo mdlący. Albo go zmienili, albo po prostu to jeden i ten sam skład, a ja do niego dorosłem. Jest może taki lekki smak tego melona, ale mi to w sumie tak całkiem pasuje. Jest ta lekki mdły posmak tego mleka. Jest kurde spoko smak herbaty. No mojej oceny nie zmienię i mojego rankingu. Na razie oczywiście Tiger Sonic Tea jest przedostatni. Jedynie Monster Chinese Tea był gorszy i to o wiele gorszy. I to już utwierdza mnie w przekonaniu, że jednak ten Tiger jest lepszy od tego Monstera Chinese Tea. Nie powiem, że o wiele, ale jest lepszy. No i wydaje mi się, że to by było chyba na tyle. Więc naprawdę, jeżeli znacie smak tymbarka, zmniejszycie go o połowę, dolejecie do herbaty, dodacie trochę mleka, okej.
To powinien wam wyjść taki właśnie smak. No i ciekaw jestem, czy dobrze zapamiętałem również Tigera Rebel Tea, bo dobrze pamiętam, że on był o wiele lepszy od właśnie tego. Ten nie jest aż tak bardzo katastrofalny, tak żebym go musiał wylać do kibla. Kurde, bez przesady. Może ten ananasowy by, kurde, był. Niektórzy mówią, że on jest najlepszy z całej tej trójki, ale jakbym go jeszcze mógł gdzieś dorwać, to bym może to potwierdził, zaprzeczył, nie wiem. Na razie, kurde, jest to, co jest. Dzięki serdeczne, widzimy się następnym razem przy Rebel Tea i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie ja jestem tego przekonania, że można dać tym Tigerom herbacianym szansę, ale nie można od nich zbyt wiele wymagać. To jest oczywiście moje zdanie.